Mistrzowie Słowa. Audycja z Bunkier Studia. Czyta Kamil Prabucki. Moje uszanowanie dzisiaj w cyklu Mistrzowie Słowa Stanisław Staszewski. Z twórczością taty Kazika spotkał się w Paryżu Jacek Kaczmarski i tak bardzo przypadła mu ona do gustu, że śpiewał jego piosenki na swoich koncertach. W ten sposób dotarły one do Kazika Staszewskiego, który z kolei upowszechnił tę niezwykłą poezję w naszym kraju, ku uciesze naszych uszu i dusz. Przed nami dzisiaj utwór z wyjątkowo ważną puentą. Zapraszam na bal kreślarzy. Patrz, płynie kolorowych świateł nad Sekwaną sznur. W dolinie grzmi Paryża nocny śpiew, jak świerszczy chór. Jak noże, czarne ostrza dachów kroją nieba tło. W nich okno lśni.